Najszybszy gol tego sezonu. Kapitalne trafienie zawodnika Wisły i dwie bramki bezpośrednio z rzutów wolnych. Druga kolejka miała nam pokazać bardziej dokładny układ sił w nowym sezonie trzeciej ligi grupy pierwszej. Kto będzie się bił o awans, kto znajdzie swoje miejsce w środku stawki, a kto powalczy o utrzymanie. Zapraszam na magazyn skrótów drugiej serii gier. Przegląd wydarzeń zaczynamy od Białegostoku, gdzie zmierzyły się ze sobą drużyny rezerw Jagiellonii i Wisły Płock. Oba zespoły zagrały dobre mecze w pierwszej kolejce, choć nie zgarnęły trzech oczek. Jaga przegrała ze Świtem, a Wisła zremisowała z Wiktorią Sulejówek. W 17 minucie zaatakowali zawodnicy trenera Łukasza Nadolskiego. Uderzenie, które zamieniło się w asystę, a z gola cieszy się Szymon Leśniewski. Przenosimy się do drugiej połowy i 53 minuty. Brutalne wejście Bartosza Zynka i arbiter bez wahania pokazuje zawodnikowi gości czerwoną kartkę. Przez blisko 40 minut płocczanie musieli grać w osłabieniu. Mimo gry w niedowadze i sporej przewagi pozycyjnej Jagiellonii, Wisła była w stanie wyprowadzać ataki. 65 minuta. Chleb Kuczko, Chleb Kuczko, kapitalne uderzenie i mamy 2-0 dla Wisły Płock. 86 minuta. Na boisku jest już Jakub Jakimiuk. Jakimiuk, rzut wolny, świetne egzekwowanie tego stałego fragmentu gry i Jagiellonia łapie kontakt. Doliczony czas, 93 minuta. Paweł Olszewski, Olszewski indywidualnie, świetne uderzenie i mamy remis. Jagiellonia wyrównuje w samej końcówce. Ale to nie był ostatni akcent tej rywalizacji, bo w 95 minucie rzut rożny mieli goście. Dośrodkowanie najwyżej w powietrze wyskakuje Filip Lodziński i Wisła Płock rzutem na taśmę zgarnia komplet punktów. Beniaminek pokonuje drużynę z Białegostoku 3-2. Tylko 25% osób, które oglądało nasz ostatni magazyn, subskrybuje kanał uSports, dlatego zachęcam Was do tego, żebyście zostawili suba i pomogli nam w rozwoju kanału. Dziękujemy.
Grająca w białych strojach Mławianka podejmowała Beniaminka, czyli Wigry Suwałki. Świetnie w ten mecz weszli gracze gospodarzy, bo w piątej minucie na listę strzelców wpisał się Jean Odilon. Asystę na swoim koncie notuje Mateusz Stryjewski i Mławianka już na początku spotkania obejmuje prowadzenie. Po kwadransie gry dobrą szansę wykreowali zawodnicy gości. Akcja prawym sektorem boiska, aktywny był Eryk Matus. Piłka dośrodkowana w pole karne, na dalszym słupku akcję zamyka Maciej Makuszewski i doświadczony gracz Wigier Suwałki, występujący też przecież swego czasu w Jagiellonii Białystok, wyrównuje stan rywalizacji. Końcówka pierwszej połowy. Szansa dla gości. Arbiter wskazuje na 11 metr po faulu Kacpra Wojtyszyna. Do piłki podszedł Makuszewski. Perfekcyjna egzekucja rzutu karnego i po raz kolejny podobna cieszynka w narożniku boiska. Na początku drugiej połowy sprawy w swoje ręce wzięli Odilon i Mateusz Stryjewski. Utrzymał się przy piłce Odilon Stryjewski w polu karnym, zachował się wyśmienicie i umieścił futbolówkę w siatce. Kwadrans do końca spotkania. Atak lewą stroną Wigier Suwałki. Makuszewski rozpędza się, jest już w polu karnym. Dośrodkowanie, które przechodzi przez całą szerokość szesnastki. Ale ponownie przy piłce Wigry Eryk Matus, Matus, Bartosz Górzewski. Świetne wykończenie i Wigry zdobywają 3 punkty. Oficjalnym partnerem uSports jest Ligowiec. Koniecznie zajrzyjcie na kanał do chłopaków. Link do szczegółów znajdziecie w opisie tego filmu. ŁKS Łomża kontra Świt Nowy Dwór Mazowiecki to jeden z hitów tej kolejki. Spotkanie zaczęło się od piekielnie mocnego uderzenia, bo już w 11 sekundzie swojego pierwszego gola w barwach łomżyńskiego klubu zdobył Czarek Sauczek. To mocny kandydat do najszybszego gola całego sezonu trzeciej ligi grupy pierwszej. Spotkanie obfitowało w dużo sytuacji strzeleckich. W 21 minucie uderzał Wiśniewski. Teraz już minuta 26. Świetna akcja Sauczka, wyłożenie piłki do Olszewskiego, ale dobrze w tej sytuacji zachował się bramkarz Świtu. 37 minuta. Patryk Kamiński bezpośrednio z rzutu wolnego. Fenomenalne uderzenie i mamy wyrównanie.
Po zmianie stron był już na boisku Adrian Bielka. To właśnie on popędził prawą stroną. Bielka, uderzenie, Zwoliński dotyka piłki, poprzeczka, jeszcze szansa Karmańskiego, ale dobitka była bardzo nieudana. Minutę później znowu Bielka, wymiana piłek. Bielka zablokowany, jeszcze jeden strzał. Znowu było bardzo blisko. 76. minuta. Jampol, Jampol, ale obok słupka. Minuta 80. Adrian Bielka z bliskiej odległości nie trafia do siatki. Jeszcze zamieszanie. Znowu było bardzo blisko. 4 minuty później szansa dla Adriana Bielki. Bielka próbuje przelobować Zwolińskiego. To się nie udało i mecz kończy się remisem. Występująca na niebiesko Broń Radom mierzyła swoje siły z drugą drużyną Legii Warszawa. Goście wystawili w pierwszej jedenastce wielu młodych zawodników, ale od samego początku widać było wysokie umiejętności indywidualne graczy wojskowych. Szósta minuta, Możdżeń, Jordan Majchrzak i Legia wychodzi na prowadzenie po świetnym strzale głową byłego gracza Puszczy Niepołomice. W odpowiedzi Aleksander Stawiasz, Stawiasz, ale futbolówka trafia jedynie w słupek. Stroną dominującą w tym spotkaniu byli legioniści, to oni mieli więcej sytuacji, to oni byli częściej z piłką na połowie przeciwnika, ale dobrze w bramce spisywał się już tradycyjnie Jakub Kosiorek. Druga połowa po jednym z nielicznych błędów bramkarza Broni, rzut wolny pośredni, ale uderzenie Adkonisa trafiło tylko w mur. Chwilę później Jędrasik, wyłożona piłka, ale znowu świetnie w bramce Kosiorek. Końcówka spotkania, doliczony czas gry. Hamed Junior Timite w polu karnym, faulowany i arbiter wskazuje na 11 metr. Rzut karny w doliczonym czasie gry. Ciężar odpowiedzialności bierze na siebie Sebastian Kobiera, kapitan broniarzy. Wyrównuje stan rywalizacji i Broń. Drugi mecz rzędu ratuje punkty w samej końcówce. Warta Sieradz na swoim stadionie podejmowała beniaminka z odległego Lidzbarka Warmińskiego. Obie drużyny w pierwszej kolejce zanotowały cenne zwycięstwa, więc przystępowały do tego meczu z wysokim poziomem wiary we własne umiejętności. 18. minuta. Odrobinę zamieszania w polu karnym, w którym najsprytniej zachowuje się Artur Sujka i Warta zdobywa pierwszego gola w tym spotkaniu.
Po upływie godziny gry składną akcję przeprowadzają gospodarze. Przytomne podanie do Jakuba Pieli, ten wykłada futbolówkę Sujce, a Sujka notuje dublet po plasowanym uderzeniu w lewy róg bramki Polonii. W końcówce pierwszej połowy widzimy odpowiedź Polonii. Bartosz Danowski, podanie trafia nieco przypadkowo do Yudaja Shinonagi, a Japończyk zdobywa bramkę kontaktową. W 53 minucie kolejną szansę mieli gracze gości. Z prawej strony centrostrzał, ale futbolówka obiła jedynie obramowanie bramki Mykyty Zelenskija. 78 minuta. Prawą stroną atakuje Polonia. Japończyk Shino w rywalizacji z Pietrzakiem. No i faulowany jest gracz Polonii. Arbiter nie ma wątpliwości i wskazuje na 11 metr. Do piłki podchodzi Cezary Sobolewski, pewnie w środek bramki i mamy remis. Doliczony czas gry. Jedna z ostatnich akcji tego meczu. Z prawej strony podanie w pole karne. Artur Sujka mógł być bohaterem, ale nie trafia do siatki i mecz kończy się remisem 2-2. W Wikielcu czekało na starcie zespołów, które na inaugurację podzieliły się punktami ze swoimi przeciwnikami. GKS nie zdołał wygrać z Wigrami, a Sokół wypuścił komplet punktów w meczu z Bronią. Od samego początku stroną przeważającą byli gospodarze. To oni kreowali groźniejsze sytuacje, głównie po stałych fragmentach gry. Bardzo aktywny w drużynie z Wikielca był nowy nabytek tego klubu, czyli João Augusto, który trafił do GKS-u z Concordii Elbląg. W pierwszych minutach spotkania widzieliśmy sporo sytuacji gospodarzy, a teraz odpowiedź zawodników z Aleksandrowa Łódzkiego. Uderzenie z dystansu, które broni bardzo pewnie Michał Leszczyński. W końcówce pierwszej połowy kombinacyjna akcja z prawej strony João Augusto, ale dobrze w bramce Miłosz Rogalewicz. W końcówce pierwszej połowy szansa dla GKS-u Wikielec powstała po dalekim wykopie bramkarza. Przelobowany został Rogalewicz, ale asekurował go jeden z partnerów i wybił piłkę z linii bramkowej. Jeszcze jedno dośrodkowanie, jeszcze jeden strzał.
João Augusto, ale nad poprzeczką. Bardzo aktywny był Brazylijczyk, natomiast nie był w stanie znaleźć odpowiedniego ustawienia przy tych uderzeniach. Po zmianie stron akcji bramkowych było mniej niż w pierwszej połowie. Tutaj jedna z nich, ale piłka znowu została wybita z linii bramkowej. Mecz kończy się bezbramkowym remisem. W sobotę o 18:00 został rozegrany mecz, w którym spotkały się drużyny Lechii Tomaszów Mazowiecki i Stomilu Olsztyn. Z uwagi na zwycięstwo z Unią Skierniewice przed tygodniem, to goście wydawali się być faworytem tej rywalizacji. Lechia na zielono, Stomil w biało-niebieskich trykotach. Początek meczu, starcie Adama Paliwody i Mikołaja Zięby, ale arbiter nie wskazał na 11 metr. Chwilę później znowu akcja gospodarzy, Marcin Pieńkowski, ale dobrze też w obronie defensywa Stomilu. W 40. minucie szansę wykreowali gracze gości. Kacper Sionkowski. Sionkowski z dystansu, ale świetnie obronił to uderzenie Mateusz Awdziewicz. Druga połowa spotkania, w polu karnym ma piłkę Babunadze. Podaje do Żwira, Żwir do Sionkowskiego, ale ten zbyt mocno. Chwilę później Jakub Frączak, uderzenie z 20 metrów, piłka obija poprzeczkę. W odpowiedzi akcja Lechii Tomaszów Mazowiecki, Bartosz Bogus, ale pewnie łapie futbolówkę Jakubowski. Grzegorz Płatek, Kolasa, Bogusz, Płatek, zamach, uderzenie lewą nogą, ale obok słupka. W końcówce jeszcze jedną akcję przeprowadzili gracze z Olsztyna, bramka jednak nie padła i mecz zakończył się remisem. W piątkowy wieczór w Skierniewicach zostały rozegrane derby regionu. Unia podejmowała Pelikana Łowicz. W 17. minucie świetną akcją popisał się Agwan Papikian, zagrał do Kamila Sabiły, ten świetnie minął zwodem przeciwnika i z drobną pomocą rykoszetu trafił do siatki. Pod koniec pierwszej połowy kolejna indywidualna akcja Kamila Sabiły. Sabiło w szesnastce, fenomenalne uderzenie i mamy 2-0 dla gospodarzy. W 76. minucie rzut karny dla Unii. Do piłki podszedł Mateusz Stępień. Pewnie wykorzystał tę jedenastkę i Unia wygrywa 3-0. Oto podsumowanie wszystkich wyników drugiej kolejki. Mogliśmy zobaczyć tylko jedno zwycięstwo gospodarzy, aż 5 remisów i 3 zwycięstwa gości. Unia Skierniewice pokonała Pelikana Łowicz 3-0, a Bełchatów przegrał u siebie z Wiktorią 1-2. Żadna z drużyn nie zanotowała dwóch zwycięstw w pierwszych dwóch kolejkach. Na czele Wisła 2 Płock z 4 punktami, ale taki sam bilans mają Polonia Lidzbark Warmiński i Stomil Olsztyn.
Na dziewiątym miejscu Unia Skierniewice. Zostały jeszcze dwa zespoły, które nie zdobyły żadnego punktu. Jagiellonia Białystok i Pelikan Łowicz dwukrotnie musiały uznać wyższość swoich rywali. Dopiero 14. miejsce Legii 2 Warszawa, a 16. GKS-u Bełchatów. Oto zestawienie par trzeciej kolejki. Stomil zagra w czwartek o 15 z Wartą Sieradz. Pozostałe mecze zostaną rozegrane w sobotę 17 sierpnia. Ciekawie będzie w Płocku, gdzie Wisła zagra z ŁKS-em i w Nowym Dworze Mazowieckim, gdzie Świt podejmie Unię. Ten widok w klasyfikacji strzelców nie może nas dziwić. Na czele z trzema golami Kamil Sabiło. Za jego plecami kilku zawodników, którzy mają dwa trafienia. Gojko, Kuczko, Makuszewski, Rudnicki, Sujka i Stępień. To już wszystko w naszym magazynie skrótów. Bardzo dziękuję za to, że byliście z nami. Zostawcie łapkę w górze i dajcie suba naszemu kanałowi. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych materiałach na kanale uSports.